Nasz gość specjalny, zapraszam.
Lumpowe zakupki.
Dojechali my. Trzy, cztery. Cześć wszystkim!
Siema. Kurwa. Cześć wszystkim.
Cześć wszystkim! Witamy Was w kolejnym odcinku jeżdżenia po całej Polsce na lumpy.
I <laughs> jesteśmy w Krakowie pod pierwszym lumpem.
Jesteśmy dokładnie pod lumpem, który się nazywa Ciuchy. Oczywiście, tak jak zawsze pytaliśmy Was na Instagramie, które lumpy polecacie, mam spisaną całą listę. I zaczynamy właśnie od ciuchów. Mamy godzinę dziewiątą dziesięć, więc wchodzimy praktycznie na otwarcie. A dzisiaj w sobotę lumpy są do czternastej. Oprócz lumpów Biga, które to jest właśnie taka sieciówka tutaj popularna w Krakowie. No dobra, nie gadamy, idziemy do środka. Udało nam się podjechać pod lumpeks, który nazywa się Biga i jest to ten słynny lumpeks, do którego chodzi Wersow. Zobaczymy, czy warto, jak są, jakie są ceny, czy coś znajdziemy, ile znajdziemy. Powiem wam, że jesteśmy piętnaście minut po otwarciu, dokładnie dwanaście, więc e, mam nadzieję, że nie będzie zbytnio przebrany <laughs> jeszcze, bo chyba nikt jeszcze nie zdążył.
A co dzisiaj jest drop?
E, nie, no po prostu chodzi o to, że jest otwarcie, godzina dziesiąta zero zero, więc jeszcze nikt nic nie zdążył kupić, myślę. Znaczy, mało przynajmniej. Kumasz?
No tak i tak dropu nie ma, to przecież nie ma różnicy.
Nie wiadomo, czy jest drop, nie wiem.
A, no to dobra, no to chodź.
Let's go! Chyba jest dosyć duży. Otagowany.
Jak tam ci szukanie idzie?
Ja nie znalazłam jeszcze nic.
Ja też.
Ogólnie powiem wam, że jak coś znajduję, to jest mega drogo. I wydaje mi się, że trafiliśmy jakiś taki dzień właśnie bez dostawy i po prostu te rzeczy są takie o, więc myślę, że lepiej będzie...
Już nie, po prostu prze przebrane wydaje mi się.
Tak mi się wydaje, lepiej szybko to oblecieć i jechać do następnego, niż tracić tutaj czas.
O.
Imo.
No. No więc byliśmy w tym lumpie, ale nie mamy pewności, czy to jest y, lump, do którego chodzi Wersow. Jest kilka tych sklepów y, tutaj w Krakowie, ale nie wiadomo, który to jest który. Ma być dostawa?
Jak coś, to jesteśmy na ulicy Wil- do Wilgi dziesięć.
Lump jest duży, wybór jest prawdopodobnie też duży, ale większość ciuchów jest przebranych i po prostu jest takich sobie. Plus są dosyć drogie.
Takie te machiny w tym Krakowie, że ja nie wiem, o co chodzi. Hello. Jesteśmy teraz pod Textile House. Również polecany lump. Wchodzimy, zimno, bardzo zimno. Mega dużo ładnych ciuchów.
Są bardzo drogie. Znaczy, nie są bardzo drogie. No to na przykład o koszulka kosztuje trzydzieści dwa złote. No to tyle w tym lumpie w Bigu kosztowało. Za taki sweterek dasz trzydzieści złotych. To jest normalna cena.
Patrzcie. Sweter Hugo Bossa, który kosztuje sto trzy złote. To już trochę za dużo, co?
No trochę już jest.
Kupiłam jedną rzecz bardzo ładną. Okazało się, że na cały asortyment jest trzydzieści procent, więc jeżeli macie czas w sobotę, to ja bardzo polecam, bardzo ładne rzeczy. Czułam się tam bardziej jak w sklepie jakimś takim, nie wiem, bardziej jakiejś takiej sieciówce, wszystko było takie ładne i wybrane i wszystko było tak mega vintage, więc polecam, ale właśnie ze zniżką raczej, bo jest naprawdę drogo. Ale jak na to, że ktoś chce kupić coś w sklepie nowego, to wolałabym przyjść tutaj i wydać mniej, kupić dwie rzeczy, ale vintage i takie mega ładne.
Jesteśmy na ulicy Długiej. Jest tu kilka lumpów. Mówiliście, że jest kilka lumpów do sprawdzenia, więc słuchamy.
No to był taki gorszy lump, bym powiedziała.
Strasznie dziwny tam zapach był. Taki...
Ojej, strasznie.
Do tego do odkażania rąk, patrz.
Ej, no tak. Dobra, na Długiej siedemdziesiąt dwa mają być ciuchy. I one mają być na drugim piętrze, czy na pierwszym? O tam.
Gdzie?
Już widzę.
Ogólnie to jest tu taka ogromna przestrzeń. Tyle alejek, że się można zgubić. Ja chyba dzisiaj mam złą pasę.
Patrzcie tu. Bardzo polecam. <laughs> Nie no, tak poważnie to ja bym na waszym miejscu się wybrała tutaj, bo jest po prostu ogromny wybór. Ja bym najchętniej spędziła tutaj... Ej, w ogóle tutaj mamy naprzeciwko tanią odzież, ale dobra. Ja bym tu spędziła dużo więcej i przeglądnęła to wszystko, ale dzisiaj nie mamy na to czasu.
Mm.
Ja i tak jestem mega zadowolona, a ta torebka to jest spełnianie moich marzeń. Po drugiej stronie jeszcze mamy taką.
Jesteśmy właśnie pod następnym lumpem Ciuchy, ale zanim jeszcze wejdziemy, to chcemy wam powiedzieć, że mamy niespodziankę, ponieważ w naszym dzisiejszym odcinku pojawi się gość specjalny, którego zobaczycie już za chwilę, ponieważ e, widzimy się z naszym gościem specjalnym za około godzinkę, dla was to pewnie z trzy minuty, <laughs> więc czekajcie!
A i jeszcze, jeżeli film wam się podobał, to zostawcie lajka, subskrypcję, możecie udostępnić, bo to naprawdę daje więcej siły i energii do nagrywania.
Proste i więcej motywacji, wiecie jak to jest. Będzie nam bardzo miło, jak trochę nam pomożecie i wesprzecie. W końcu dzisiaj pierwszy raz trafiliśmy na nowy towar.
Ciuchy, dobry towar.
Nowy, a nie dobry.
Oni chyba lubią takie nory.
Mieliśmy. Kupiłam dwie rzeczy i drugą podobną kurtkę, ale ta jest większa. Więc możecie mieć nadzieję, że coś będę sprzedawać. Jesteśmy pod kolejnym lumpem i chyba to znowu będą ciuchy. Tak mi się wydaje coś. I czekamy na naszego gościa specjalnego. <laughs> Zaraz zostanie gość przedstawiony. Jak bardzo cieszysz się, że idziemy znowu do ciuchów?
Myślałem, że zapytasz, jak bardzo się cieszę, że muszę prowadzić. <laughs> Ciuchy są okej, no co mam powiedzieć, no. W porządku, ale prowadzić się nie cieszę.
Dużo.
A, no, skup złomu akurat.
Dobra, ogólnie sprawa wygląda tak, że jesteśmy w, pod przedostatnim lumpem, jest w pół do i za właśnie za pół godziny go zamykają. Czekamy na naszego gościa specjalnego, <laughs> który jest w Uberze i stoi w korkach, więc my na razie wchodzimy sami, bo boimy się, że po prostu zaraz go zamkną. A później pojedziemy do lumpeksu, słynnego lumpeksu Wersow, który nazywa się Biga. Już wiemy co, gdzie i jak i zabieramy właśnie tam naszego gościa na zakupy. Jesteśmy już pod ostatnim lumpem i jest już z nami nasz gość specjalny, zapraszam.
Tadam!
Jest nim Maja i Maja została zwycięzcą naszego konkursu instagramowego i wybiera się z nami dzisiaj na lumpy, na zakupy. Będziemy szukać dla ciebie ubrań i mamy nadzieję, że coś znajdziemy.
<laughs> Bardzo fajnie. <laughs> Ja też mam taką nadzieję.
Jeszcze tylko powiedz nam, co lubisz, co się ubierasz i jakby trochę nakieruj nas, co mamy szukać.
No więc generalnie jak spojrzycie na mnie teraz, to ja lubię luźne ubrania, wygodne. E, no myślę, że mamy bardzo podobny
Tak jak Oliwia, więc idealnie.
Oversize, dobra.
styl. No ja lubię właśnie płaszcze, jakieś takie spodnie niedopasowane. Tutaj o, widzicie taki sweterek. Dzisiaj odpadł mi ostatni guzik z tego <laughs> swetra.
Okej.
I na przykład bym chciała właśnie jakieś okrycie wierzchnia bardzo, bo tego mi brakuje w szafie bardzo, bardzo.
Okej. No to dobra, super.
Okej.
To w tym chyba, chyba może, możemy dać radę.
Tak, w tym to specjaliści.
Idzie.
Ja już coś znalazłam, zaraz będziemy pokazywać naszej bohaterce, czy jej się podobają. Gdzie jest nasza bohaterka?
Teraz stoi tam.
Tam.
Ja już też znalazłem. Ubrania wierzchnie. Mówiłeś, że nie masz y, ubrań wierzchnich. No to taki płaszcz. Moim zdaniem będzie spoko, zapięcia ma.
Nice.
Nie ma drop shouldera aż takiego. Będziesz mieć bardziej wyraziste ramiona, nie?
No.
To to będzie raz ode mnie. Też długi, tylko że nie ma zapięć, nie?
Ja nie mam właśnie takiego długiego.
O.
Kurde.
Ale moim zdaniem jest fajniejszy. A też...
Szkoda, że nie ma zapięć, ale to w sumie można jakoś ogarnąć.
A to jesteś w stanie pójść do krawcowej,
Można dawać właśnie guziczek.
Tak, można zrobić, no.
ona ci tu zrobi dziurkę i to obszyje.
Więc tak, po pierwsze, muszę się zapytać o klimat. Czy golfy krótkie?
Ja lubię golfy, no.
Ej.
Będzie w talii, więc...
Też nie krępuj się powiedzieć, jak Oliwia coś do dupy znajdzie, nie?
<laughs>
Znaczy, nie
<laughs>
Oczywiście.
podoba mi się to, że jest tutaj przytegowany.
Dobra, ja tutaj poczułam górski klimat.
Ech.
<laughs> To mamy ten, co już na początku mi wpadł w oko.
To jest zajebiste.
Zajebiste to jest.
I styl.
Ale fajne jest to, te złote guziki bardzo fajne są.
Tak, bardzo fajne, ale guziki też zawsze można wymienić, wymienić na czarne.
Ale właśnie ja lubię takie guziki.
Właśnie mi się podobają te złote
Ja
Fajne, mi się też
guziki,
lubię, ja nigdy nie
podobają.
no.
wymieniam.
Bardziej kwestia tego, że po prostu wystarczy wymiana guzików i od razu sweter wygląda, jakby był nowiutki.
To też prawda, no.
Co? I tutaj mamy kolejny sweterek, to już taki bardziej basic i mm, teraz jak na niego patrzę, to długość mi się tak średnio.
A właśnie mi się podoba długość, ale nie podoba mi się kolor.
Dobra. I tutaj kolejne pytanie.
No to to jest spoko.
Ja uwielbiam właśnie takie zapięcia i uwielbiam takie rzeczy na zimę, nawet do jakichś obcisłych spodni albo do leginsów.
Tak.
Mhm.
Tak.
E, ja po prostu lubię takie coś jako narzutka i kolor też jest sztos.
Ja też lubię.
Dobra.
Jak tam ci idzie szukanie?
Szukam kurteczek teraz. Na drugiej stronie znalazłam taką marynarkę. Teraz będę szła na konsultację.
Mhm.
I znalazłam też bardzo basicową bluzę. Ale tutaj jeżeli nasza bohaterka się nie zdecyduje, to chyba ja się zdecyduję. Ale się muszę... Aha. <laughs> Nie zauważyłam.
To fajna bluza. <laughs>
Połączyłam fakty i stwierdziłam, że jak lubisz marynarki i kurtki, to to jest takie połączenie.
Tak. No.
A nawet wiem, że jest czarna taka w bazarze.
Zarąbiste. Szkoda trochę, że tutaj jest zrobione. Czy nie wiem, czy albo do zmycia, albo...
Zobacz.
To jest brudne.
Yy, I jeszcze jedną marynarkę udało mi się znaleźć, tylko nie wiem, czy lubisz taki kolor i czy w ogóle ci...
Tak, podoba mi się. Podoba mi się ten kolor. Ej, spoko, mega fajna.
O co chodzi?
No jest spoko. No, no, no.
Spoko, nie? Zarąbista.
Super. Mi się kojarzy taka marynarka fajnie z jakimś takim all black outfitem pod spód, skinny, coś takiego, jakieś świecące spodnie, jakieś takie skórzane czy coś i taka marynarka.
No właśnie, no. Zarąbiste. No to jest sztos.
Sablewska. <laughs> Oliwia teraz jest Sablewską i będzie tłumaczyć.
<laughs> Jest mocarny.
To jest zajebisty.
Wow.
Ej, to jest mocarne.
No, jest mega ładny.
Okej, jakby to na pewno.
Super, bardzo
No,
To ja bym sobie
ładny kolor i
wygląda.
to spróbowała
do blond włosów ekstra.
to
Wow, no to też jest super.
I te rękawy troszkę podwinąć.
podwinąć, no.
Zastanawiam się, yy, jak się czujesz w takich szerokich ramionach? Czy jest okej?
To tu mi to nie przeszkadza.
Tylko to chyba ma poduszki.
Nie, chyba mi się jednak nie podoba.
Ogromne, ogromne jest, zbyt duże.
To
Ramiona.
No, nie podoba mi się.
te ramiona są dziwne, że tak chyba są za szerokie.
No.
Fajne, jeżeli lubisz na co dzień.
Lubię.
Fajne, no.
Ja lubię wygodę.
No.
Ja jestem byczek, ja lubię wygodę.
Fajne. <laughs> Wyszliśmy, zakupy zrobione, wręczam oficjalnie, proszę bardzo.
Jej! Dziękuję bardzo.
Zabierzesz się z tym do domu? Może się uda.
Nie mam wyjścia, muszę zamówić Ubera.
Siema.
Cześć, mamy już kolejny dzień, a w zasadzie dwa dni <laughs> później, bo ostatnio się nie wyrobiliśmy, żeby wszystko w jeden dzień wam pokazać, ale już jesteśmy, żeby zrobić haul zakupowy.
Zanim przejdziemy do pokazania wam naszych znalezisk, mamy dla was ważną informację. Że...
Że... <laughs> Że właśnie zbliżamy się do końca trzeciego odcinka naszego lumpowego duetu jeżdżącego po całej Polsce na lumpy. I czwarty odcinek pojawi się początkiem marca w środę, tak więc piszcie nam w komentarzach, do jakiego miasta mamy pojechać, ponieważ to od was zależy. Nacieszcie się nami, bo odchodzimy na trzy tygodnie. Ach. To zaczniemy od pierwszego lumpa, w którym tobie też jeszcze udało się coś kupić.
A już później nic. <laughs> Naszemu gościowi odcinka kupi, znaczy kupiliśmy. No znalazłem jakieś tam rzeczy.
Pierwszy lump, okej. Ja tutaj e, basic, ale bardzo ładna koszulka, spodobał mi się krój. Też kolor fajny, bo taki granatowy. Bardzo fajna jakość, nie wiem z czego to jest. Naprawdę materiał ma mega przyjemny.
No, gramaturę ma jakąś wyższą.
Gramaturę ma wyższą, no.
No to ja kupiłem sobie koszulkę na ramionczkach. W sumie bardzo fajna rzecz na lato. Można ją fajna, fajnie jakoś ubrać, czy to pod kurtkę, czy to po prostu w niej samej chodzić. Nie wiem ile dałem, ale za dwie koszulki dałem sześć pięćdziesiąt, także pewnie około trzech złotych.
Drugą rzeczą z tego lumpa jest zwykły biały t-shirt, ponieważ moje zaginęły w magiczny sposób na mieszkaniu, a są mi potrzebne.
No, ja kupiłem koszulkę w takim kolorze baby blue z grafiką i nie wiem co to jest. O, co, co przedstawia ta grafika. Ale miała ładny kolor i fajny krój. W sumie ta grafika też jest w porządku, bo jest taka minimalistyczna, zlewa się trochę z tą koszulką, ale dalej nie wiem co jest. I kosztowała mnie, nie wiem, z trzy pięćdziesiąt pewnie. No i to jest koniec moich ubrań, <laughs> nie mam nic więcej.
E, ostatnią rzeczą z tego lumpa są beżowe spodnie, które stwierdziłam, że sobie wezmę nawet e, do zwężenia. Mają fajny, delikatny materiał, na lato będą spoko. E, później pojechaliśmy do e, tej Bigi, której nic nie było i z niej szybko wyszliśmy i wróciliśmy do...
Tej takiej ogromnej bigi, co nic nie znaleźliśmy.
Tak.
No, faktycznie.
I później wróciliśmy do Textile House, czyli to jest po prostu vintage shop, w którym właśnie mówiliśmy, że jest ładnie i
Jest przepięknie.
w sensie piękne ciuchy, no.
Tam jest, tam jest mm, ogólnie, bo tam nie są tylko ciuchy, tam są jakieś buty, są jakieś dywany.
Skarbnica vintage'owych rzeczy w drogich cenach. Ja kupiłam tam sweterek, który po prostu tak mi się spodobał. E, on dodatkowo ma poduszki tutaj na ramionach, co ja lubię, ale no on jest tak oryginalny. Nie mam takiego swetra w szafie, który jest właśnie w jakieś takie wzory i <laughs> nie wiem, możliwe.
Czy to jest kurczak?
Po prostu e, oczarował mnie swoim wzorem i stwierdziłam, że chciałabym mieć jeden taki sweter. I za ten sweter dałam trzydzieści dziewięć dwadzieścia, ponieważ był przeceniony o trzydzieści procent z pięćdziesięciu sześciu złotych. Później pojechaliśmy do ciuchów, tam e, co się wchodziło w tej bramie i to było ogromne.
No, to było ogromne.
To, to było ogromne. To były korytarze po prostu, ale tam udało mi się znaleźć trzy rzeczy.
No. Ale tam tak strasznie śmierdziało, takim smarem.
No. Śmierdziało tymi ciuchami, no niestety. Znalazłam na samym początku taki sweter, który no po prostu nie mogłam się powstrzymać. On jest delikatnie brudny tutaj na dole.
Gdzie? Bleh.
Ale jest to sprawa do wyprania. Fajny ma też materiał, bo on ma taki splot i jakby jak się go rozciągnie, to jest delikatnie prześwitujący, ale strasznie spodobał mi się ten nadruk. Nie wiem, ostatnio podobają mi się swetry z jakimś fajnym takim nadrukiem, a ten jest taki babciny, ale jest bardzo ładny. Dobrze, y, ogólnie w tym lumpie kupiłam trzy rzeczy i mm, dwa ubrania były na wagę, a torebka, którą znalazłam, kosztowała dwanaście złotych. Łącznie zapłaciłam czterdzieści, więc dwadzieścia osiem za ubrania. I drugą rzeczą, którą znalazłam, jest taka kurtka. Y, fajny ma krój, jest y, obcięta, w sensie jest skrócona i ma ładny kolor beżowy. Chciałam taką kurtkę bardziej na wiosnę niestety, y, ale na pewno będę w niej chodzić. I znalazłam torebkę, którą się strasznie zachwyciłam, bo po pierwsze bardzo mi się podoba jej y, krój. Ma taki właśnie fajny, bo ona nie jest bardzo mała, ani nie jest bardzo duża, ma fajny rozmiar. Jedyne, co bym tutaj zmieniła, to te uszy po bokach, jeżeli by były takie bez tych kółek, tylko połączone, byłoby lepiej, ale już nie będę, nie będę narzekać. Ten wzór jest moim zdaniem mega oryginalny i fajnie, że ta torebka jest w takich odcieniach beżu, bo będzie ją zdecydowanie łatwiej ubrać niż jakby była kolorowa. No uważam, że ma to coś. To by się chyba średnio podoba, nie?
No.
Później pojechaliśmy do lumpeksu Ciuchy, w którym również znalazłam dwie rzeczy. Zacznę od spodni, którymi się tak strasznie jaram. Mam tylko nadzieję, że będą na mnie dobrze leżeć. Ogólnie są spodnie satynowe.
Ładnie się świecą, są z wysokim stanem i są slimami. Slim fit tak zwane.
Tylko tu jest rozciągnięte.
Jedyne co muszę tylko pokazać, że mają tutaj rozciągnięte przy kroku. Niestety jest to kwestia e, no po prostu zużycia.
A jakbyś zaprasowała je? Nie wiem, może.
Nie wiem, spróbuję, ale mam nadzieję...
Wy jak wypierzesz, może się skurczy materiał.
Mam nadzieję, że jak je ubiorę, to będą dobrze leżeć. Kupiłam znowu beżową kurtkę, tylko że trochę dłuższą, ze ściągaczem na dole i z bardzo ładnym wzorem w środku. Mam taką jedną w swojej szafie czerwoną, właśnie też takim wzorem.
Ona będzie na mnie lepiej wyglądać, moim zdaniem.
Moim zdaniem też. Jest naprawdę super.
Mi się podoba gramatura, nie wiem, ale ona, ten splot tej ubrania jest taki specyficzny, jest fajny.
Za nią dałam trzy dychy. W ostatnim lumpie ciuchy, zanim spotkaliśmy się z Mają, e, znalazłam taki top. E, wiecie co, fajny ma bardzo kolor, duże wycięcia, zobaczymy jak to będzie leżeć, ale też fajny taki golfik, bo nie był za duży. Taki topik, osiem złotych. Jej!
Przechodząc do Mai, kupiliśmy jej brązowy płaszcz. Na początku wybrałem dwa, jeden był granatowy, drugi był właśnie ten brązowy i wybrała brązowy.
Ja znalazłam dla niej dwie marynarki i jedna była właśnie taka zielona, na którą też się zdecydowała, a druga była skórzana, taka fajna, beżowa i właśnie też jej się spodobała.
I e, taką bluzę, i jedna trzecia zip, która była w kolorze bordowym i to chyba tyle było.
Tak, to były te cztery rzeczy. Mamy nadzieję, Maju, że będą ci się dobrze sprawować <laughs> i że ci się e, bardzo dobrze zrobiło z nami zakupy w lumpie.
Styliści.
Wydaliśmy dziewięćdziesiąt sześć złotych dla, na ubrania dla Mai, także to tyle. Jej!
No więc odcinek dobiega końca. Dziękuję wam za wspólne oglądanie, za wspólne zakupy, za to, że zwiedziliście z nami e, kolejne lumpy w Krakowie oczywiście. Więc zostawcie lajka, suba, możecie też komuś pokazać, jak zajebiście robimy lumpowe zakupki.
Wbijcie na naszego Insta! Dziękujemy za oglądanie bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnym filmie.
Trzymajcie się. Pał. <laughs> Jak Sajo.
<laughs> Pał.
Nie. Zanim zaczniemy wam pokazywać e, ubranie... Czekaj jeszcze raz. Zanim pokażę... Czekaj. Zanim pokażę... Czekaj, sekundę. Um, zanim... Że...
Aha, ja mówię dalej. Dobra, to jeszcze raz.
Zanim zaczniemy wam pokazywać nasze znaleziska... Okej, yy, zanim... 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 Okej. <laughs> Okay.
Ale czytałam.
Dobra, dobra, cicho bądź, bo...
Za dużo ty w ogóle mówiłeś, jeszcze raz.
Było pani gwiazdorze i musi jak ochotę się zżygać. Że...
Że... <laughs> Że właśnie... Że... Że zbliżamy... Że... <laughs> Że... Że...
Dwa.
E, uuu. No mam flegmę.
Obróć się tak bokiem. Dziękujemy za oglądanie.
Cringe'uwa ja pie... Pał. Jak Sajo.
Pał.
Nie, no.